Witam wszystkich serdecznie w kolejnym wydaniu Jasnych Wiadomości. To już nasze trzecie spotkanie i nie ostatnie. Tym razem z lepszym dźwiękiem. Zakupiliśmy malutki mikrofonik, także mam nadzieję, że będziecie nas słyszeć jeszcze lepiej. Swoje jasne wiadomości możecie przysyłać na adres, który jest poniżej. Bardzo, bardzo czekamy na wspaniałe wiadomości z Waszych miast i gmin. Pierwsza informacja nie pochodzi ani z Krakowa, ani z Warszawy, ani z Katowic, ale pochodzi z kosmosu. Otóż dwie polskie satelity opuściły Międzynarodową Stację Kosmiczną ISS. 19 kwietnia tego roku statek kosmiczny Cygnus NG-11 wyniósł dwie polskie satelity, Kraksat oraz Światowid. Światowid został wyprodukowany przez studentów Akademii Górniczo-Hutniczej i Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie i miał prowadzić w kosmosie bardzo innowacyjne testy polegające na badaniu cieczy magnetycznej, czyli ferrofluidu, który wprowadzony w ruch wirowy miał zadanie zmienić położenie satelity. Jeżeli te testy powiodłyby się, ta technologia, czyli użycia ferrofluidu do sterowania obiektami na orbicie, mogłaby zastąpić obecnie stosowane technologie i Polacy bardzo by się do tego przyczynili. Natomiast Światowid to pierwszy komercyjny satelita, którego zadaniem było monitorowanie powierzchni Ziemi. To jest stanu wód i powietrza. Jest to pierwszy tego typu satelita wyprodukowany w Polsce. Oba obiekty, obie satelity niestety po roku pracy na orbicie spłoną następnie w ziemskiej atmosferze. Natomiast każdy może śledzić położenie oraz badania Kraksata na stronie www.kraksat.space. Macie tą stronę tutaj wskazaną poniżej. Warto jeszcze dodać, że polski satelita Światowid został wyprodukowany przez polską firmę założoną we Wrocławiu w 2016 roku, Sat Revolution.
Jeżeli gubić portfel, to tylko w Polsce. W badaniu przeprowadzonym przez naukowców ze Szwajcarii wzięło udział 40 krajów. Wykorzystano przy tym 17 tysięcy portfeli, tak pustych, jak i pełnych. W portfelach znajdowały się kwoty od 13 do 94 dolarów. Liderem uczciwości okazali się Szwajcarzy. Polska znalazła się na 6. miejscu. Jeżeli chodzi o Szwajcarię, to zwrot pełnych portfeli wynosił 79%, natomiast pustych 71%. Jeżeli chodzi o Polskę, zwrot portfeli z gotówką to 69%, natomiast zwrot pustych portfeli to 63%. W badaniu wyprzedziły nas takie kraje jak Holandia, Dania, Szwecja czy Norwegia, natomiast za Polską uplasowały się Nowa Zelandia, Czechy, Niemcy i Francja. Jak wyjaśnia koordynator badania Michael Morehal, chodziło o udowodnienie hipotezy, że uczciwość znalazców wzrasta wraz z mniejszą ilością gotówki w portfelu. Otóż badania wykazały, że jest całkowicie inaczej, że uczciwość wzrasta wraz z większą ilością gotówki w portfelu. Nawet w Chinach, które były ostatnie w klasyfikacji, zwrot portfelów z gotówką wyniósł 20%, natomiast zwrot portfelów bez gotówki to tylko 7%. Oczywiście nie przepadamy za polityką wszelkiej maści korporacji, ale warto mówić o pozytywnych zjawiskach, które czasami w tych korporacjach się dzieją. Otóż w polskich oddziałach firmy Procter & Gamble ojcowie mogą korzystać z 8-tygodniowych płatnych urlopów tacierzyńskich. To jest do ustawowych 2 tygodni, firma dorzuca jeszcze 6 tygodni płatnego urlopu. W ramach akcji Share the Care firma jest zdania, że równość w miejscu pracy jest możliwa, gdy zaczyna się w domu. Głównym założeniem akcji Share the Care jest wzmocnienie więzi rodzinnych, a także to, aby maluch wychowywał się również z ojcem, a nie tylko z matką, jak to miało miejsce do tej pory. Akcja ma również likwidować tak zwaną lukę płacową poprzez umożliwienie kobietom szybszego powrotu do wcześniej wykonywanej pracy. Z 8-tygodniowego płatnego urlopu można skorzystać w ciągu 2 lat od narodzin albo od adopcji dziecka. Akcja ma na celu również likwidację stereotypów, oraz wyeliminowanie uprzedzeń płciowych w miejscu pracy. Akcja wpisuje się w program FlexiWork, który ma na celu elastyczne godzenie życia zawodowego z życiem rodzinnym. Warto wspomnieć, że według raportu Być tatą, wynik badania polskich ojców, również polscy ojcowie są za wyrównywaniem ról społecznych oraz tym, aby podział obowiązków w rodzinie był partnerski. Polscy ojcowie mogą korzystać z akcji Share the Care od marca 2019 roku. Akcja bardzo fajna. Miejmy nadzieję, że przykład z tego wezmą inne korporacje, ale również inni polscy przedsiębiorcy. W poprzednim wydaniu Jasnej Wiadomości mówiliśmy Wam o inicjatywie pochodzącej z Islandii, która ustawowo zrównała płace kobiet i mężczyzn. Tym razem kolejna wspaniała inicjatywa, która zadziała się na Uniwersytecie Technologicznym w Eindhoven, który jest uważany za najlepszą uczelnię w Europie, kształcącą inżynierów. Otóż przez najbliższe półtorej roku pierwszeństwo w zatrudnieniu będą miały kobiety. Celem tego projektu jest zwiększenie liczby naukowczyń, zrównanie szans kobiet i mężczyzn, a także zmniejszenie uprzedzeń w świecie nauki. Jak wyjaśnia rektor Uniwersytetu Technologicznego w Eindhoven, Frank Biens, wciąż brak jest równowagi na stanowiskach akademickich, a jak wynika z badań oraz praktyki, zespoły mieszane mają lepsze pomysły, lepsze inicjatywy, lepsze strategie, innowacje są wprowadzane szybciej. W związku z tym uniwersytet uruchomił program, który będzie trwał w założeniu 5 lat, z programem pilotażowym przez półtorej roku. Pierwszeństwo w zatrudnieniu będą miały kobiety. Do obsadzenia będzie 150 stanowisk. Oczywiście mężczyźni też będą mogli otrzymać to stanowisko, jakkolwiek tylko wtedy, kiedy przez pół roku rekrutacji nie znajdzie się na nie żadna kobieta. Nowo zatrudnione pracownice otrzymają na start 100 tysięcy euro na swoje programy badawcze, będą mogły skorzystać z programu mentorskiego, a także uczelnia w pełni wyposaży ich laboratoria. Wprowadzenie tego programu jest podyktowane także tym, że obecnie na uniwersytecie tylko 16% kobiet zajmuje stanowiska profesora zwyczajnego, 15% zajmuje stanowiska profesora nadzwyczajnego, a 29% pełni funkcję adiunkta. Docelowo uczelnia chciałaby wyrównać te proporcje pomiędzy kobietami i mężczyznami do 50%.
Oczywiście wprowadzenie tego programu spotkało się z zarzutami dyskryminacji mężczyzn, tego, że produktywność spadnie i tak dalej, i tak dalej. Władze uniwersytetu, broniąc się przed tymi zarzutami, stwierdziły, że przecież przez wiele lat mężczyźni dyskryminowali kobiety i była rażąca dysproporcja wynagrodzeń w wielu miejscach pracy, co jest oczywiście prawdą. Jest to wspaniała inicjatywa, która powinna mieć również miejsce na wielu innych uniwersytetach oraz miejscach pracy, tym bardziej, że w Europie 59% naukowców i inżynierów to mężczyźni. W Holandii ten wskaźnik jest jeszcze wyższy, bo wynosi 61%. Natomiast w Polsce jest troszkę lepiej. Kobiety zajmują 48,4% wszystkich stanowisk naukowych. Zachęcamy Was do subskrybowania tego kanału. Będzie na nim jeszcze więcej materiałów, jeszcze więcej jasnych wiadomości oraz do odwiedzania Jasnej Polski. Tutaj znajdziecie wiele wspaniałych ogłoszeń oraz bardzo, bardzo ciekawe teksty blogowe.